Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, no, zrobiła się niby wiosna, ale czuję się jak zima. No, w każdym razie trzeba się jakoś ruszać, do czego Państwa oczywiście zachęcam. A e, tak z biegu krótki komentarz. E, mówiłem już wcześniej o tym, że oczywiście jedną z metod rządzenia jest kontrola konfliktu i fakt, że w Polsce jest tylu e, Ukraińców, a teraz uchodźców z Ukrainy, e, naprawdę jest bardzo niebezpieczny dla Polski, bo pozwala właśnie tym konfliktem manipulować, tym konfliktem rządzić. E, Możliwe, że z zewnątrz. I dlatego tak ważne jest, żeby polskie władze, polski rząd zdawały sobie z tego sprawę i jak gdyby były o krok do przodu i, i działały wśród tych Ukraińców e, informacyjnie, tak bym to ujął. Natomiast e, no, widzimy, że te konflikty już się pojawiają. E, kierowcy polskich ciężarówek, bo polscy kierowcy obsługują większość ruchu w Europie, e, tak się składa, którzy jadą na Białoruś, na, do Rosji, co nie jest zabronione jeszcze, co na, nadal spedycja tam trwa. No, są blokowani przez Ukraińców w Polsce, to znaczy tych przebywających w Polsce, przez uchodźców ukraińskich. No i tu jest problem, bo ci ludzie zarabiają na życie. Oczywiście dochodzi tam, jak widać, do scysji różnego rodzaju, dochodzi tam do konfliktu, a to powinno być rozwiązane już wcześniej przez polski rząd. Jeżeli rząd odcina w ogóle możliwość takiego tranzytu, to niech odcina, natomiast niech e, polski rząd dba o to, żeby Polacy i Ukraińcy nie byli ze sobą skłóceni właśnie przez to, co, no, co jest, że tak powiem, w życiu codziennym, co, co będzie dotyczyło bardzo wielu e, spraw bieżących. To wszystko trzeba już dzisiaj wyjaśniać, tłumaczyć, no bo ci Ukraińcy w Polsce są, oni z Polski nie wyjadą. Zresztą jak twierdzi e, wicepremier Jarosław Kaczyński, oni, my się o to w ogóle nie staramy, my, my ich chcemy w Polsce. E, Nawet nie chcemy pieniędzy, jak powiedział pan Kaczyński, nie będziemy chodzić po prośbie, więc nawet nie chcemy, żeby ktoś się tam dokładał do tej, do tych kosztów, które są generowane przez, przez tych uchodźców. Proszę Państwa, no ja to tak tylko sobie mogę mówić i modlić się o to, żeby, żebyśmy ocalili Polskę, bo e, tak jak mówię, gra konfliktem jest jedną z najbardziej skutecznych gier politycznych. Niedługo się okaże, że rząd pana Kaczyńskiego zostanie w ten sposób wysiodłany właśnie przez konflikt polsko-ukraiński wewnętrzny, przez niezadowolenie ludzi, przez tego rodzaju rzeczy. No i na to oczywiście różne siły mogą grać, bo, bo sam wiem, że, że ja bym tak grał, gdybym był właśnie takim makiawelicznym manipulatorem politycznym, z jakimi mamy do czynienia w Polsce. I to jest, to jest jedno takie ostrzeżenie, oczywiście to jest moje takie szczekanie na, na pustyni, <laughs> parafrazując powiedzenia.
Proszę Państwa, druga rzecz oczywiście tutaj u nas w Kanadzie, ta koalicja N D P z Partią Liberalną, która naprawdę jest antydemokratyczna, dlatego że myśmy nie głosowali na ten program, który teraz został przedstawiony jako wspólny program Partii N D P i Partii Liberalnej, w którym jest mowa o tym, o takich różnych dobrych rzeczach, jak na przykład darmowy dentysta, ale oczywiście tam są ograniczenia, pułapy zarobkowe, co też będzie ciekawie wpływało na nasze zeznania podatkowe i w ogóle na gospodarkę, że nie będzie się opłacało więcej, bo więcej stracimy dentystę, a coś tam, no, różnego rodzaju kombinacje. Ale chodzi mi o to, że w tym programie jest kilka rzeczy e, bardzo takich e, poważnych, takich jak na przykład głosowanie e, przez trzy dni. No, takie sytuacje powinny być moim zdaniem nawet przedmiotem referendum w Kanadzie, a nie no, dogadania się jednej partii z drugą partią, która akurat sobie w ten sposób zapewnia większość rządową przy mniejszościowym rządzie, czyli na program liberalny nie głosowało w końcu aż tak dużo ludzi i na program N D P nie głosowało aż tak dużo ludzi. E, przypomnę, że liberałowie uzyskali ten mniejszościowy rząd, mimo tego, że większość ludzi głosowała na partię konserwatywną, to znaczy jeżeli policzyć wszystkie głosy, no ale ze względu na ordynację wyborczą tak to się rozłożyło, że mandaty się w ten sposób poukładały, że rząd jest mniejszościowy i to mniejszościowy partii liberalnej, a nie partii konserwatywnej. Także proszę Państwa, no ja, ja tylko apeluję jedno, o polityczny aktywizm, o to, żebyśmy nie dali się zahukać, żebyśmy po prostu byli jak najbardziej aktywni, nie na Facebooku, nie przez podpisywanie jakichś idiotycznych petycji na Facebooku, które służą jedynie zbieraniu adresów i numerów telefonów dla ludzi, którzy to organizują. Bądźmy aktywni osobiście, bądźmy aktywni dzwoniąc do posłów, bądźmy aktywni chodząc do posłów, to jest jedna rzecz. Organizując różne rzeczy. Teraz się zbliżają wybory federalne, e, przepraszam, w prowincji Ontario. Bądźmy aktywni w ten sposób, że na przykład pomagajmy przy rozkładaniu znaków i tak dalej. Dajmy się zauważyć, rozmawiajmy z tymi ludźmi i mówmy im, że ich będziemy trzymać za guzik. I teraz y, trzymajmy za guzik tych, którzy tam są i którzy nam wcześniej obiecywali różne rzeczy, a których żeśmy nie dostali. Popatrzmy, jak oni się zachowywali y, i co teraz mają do zaoferowania. Rozliczmy ich z tego, y, co robili w, w legislaturze Ontario przez te wszystkie lata. Proszę Państwa, tyle naszego. Tyle naszego, bo wciąż jeszcze pozostają pewne ramy demokratyczne. Ja wiem, że wiele osób uważa, że nie ma demokracji, że to jest wszystko skończone, ale No, jest, są pewne fasady, są pewne skorupy, jeszcze można przez różne mechanizmy działać, a przede wszystkim można się organizować. Pokazał to konwój wolności, prawda? Można się organizować. Korzystajmy z tego, korzystajmy z tego na wielu różnych poziomach. Naszym małym, jakimś lokalnym, ale też działajmy na wyższym poziomie, działajmy w partiach politycznych, w organizacjach politycznych. Do tego Państwa bardzo gorąco namawiam i no, to jest to, jak powinniśmy żyć, bo w zasadzie, w zasadzie cóż nam zostaje? Bierność, narzekanie. To nie jest zachowanie wolnych ludzi, a bądźmy wolni, zwłaszcza tutaj w głowie zachowajmy swoją wolność, nie dajmy się manipulować, myślmy krytycznie, to jest mój apel nieustający. To tyle na dziś, wszystkiego dobrego, miejmy nadzieję, że niedługo się będzie ocieplać i zapraszam Państwa tutaj na szlak Etobicoke Creek, już mówiłem o nim, bardzo ładna ścieżka, zwłaszcza jak zarośnie, będzie zazieleni się, no to żyć nie umierać. Do następnego razu.